I dzisiaj kolejny dzień z Tumbla. I ze mną jest Stasiu.
Stasiu!
My po prostu... Stasiu, zostaw tego kota.
Ty powinieneś na serio mieć taką tabliczkę. Stasiu, zostaw tego kota.
<laughs> Widzowie, Stasiu ciągle głaska mojego kota. On ciągle, chodź, chodź do mnie, chodź do mnie.
Oj no.
Jak są lagi, to przepraszam bardzo, nie? Widzowie, zostawcie subka, lajka i wpadajcie na Stasia film. I zostawcie mu łapkę w dół. Nie no, łapkę w dół to mu nie zostawiajcie. Na filmikach to jest tylko żart, nie? No to Stasiu, widzowie nie mogą ci zostawić łapki w dół. Napiszcie w komentarzu, kogo wolicie, Stasia czy mnie. O, city! To były city! Po głowie komuś skacze.
No.
No, Stasiu, chodź. Chodź. Widzowie, my się widzimy już.
Za chwilę?
Siemano, widzowie, już jesteśmy. Przepraszam, widzowie, za czas. Stasiu, nie otwieraj tych drzwi. Bo jak to jest film na luziku, Stasiu, okej? To jest film na luzie.
Aha.
To będzie, widzowie, dzisiaj film na luzie.
Ty nie jesteś na luzie.
To będzie film na plaży.
Jeszcze nie.
No, ale dzisiaj będziemy. Co nie, Stasiu?
No.
Widzowie, a ja bardzo proszę, żebyś wpadajcie na Stasia filmik. Na Stasia filmiki, bo tam też ja jestem. O, no to ja akurat te kloski lubię. O! Widzowie, tu jest właśnie tryhard i to totalny. Gość się tutaj nie boi, widzowie. Nie, zginę. Ale fart, widzowie. To był chyba mój największy fart, który kiedyś miałem.
Nie, nie największy.
Nie wiem. Widzowie, nie wiem po co oni dodają inne wersje jakiegoś tam smoka i tak dalej. No bo będzie kolejny smok fioletowy.
Nie.
No i nie wiem po co oni w ogóle dodają, widzowie. Ale no w sumie to fajne, w sumie będzie. Jeśli będzie w ogóle za darmo. Jakby było za darmo, to w ogóle. Film wyjątkowy za darmo, nie? To by było fajnie.
Tylko jeden coś specjalnego jest. Jeden skin coś specjalnego był za darmo tylko.
Nie. Kiedyś?
No.
Widzowie, napiszcie w komentarzach, bo ja nie wiem.
Diamentowy takiego ma.
A, nie, już go nie mam.
A jak już go nie masz?
No nie mam już go.
No tego gluta jakiegoś, czy co to tam jest?
A ty, a, ale...
Tego co tutaj jest, ten.
A tego, ale, aha, bo to, ale to było w Stumble Passie. To było w Stumble Passie miałem.
No. Wy cheaterzy.
No, <laughs> dokładnie. Widzowie, bardzo naprawdę was proszę, żeby wpadali na kanał Stasia. Stasio też ma fajne filmiki.
No, trudno się zdecydować, który obejrzeć.
No to prawda. On ma dużo, ale fajne filmiki ma. I to prawda. Prawda czy fałsz? Biorę tego typa na serduszko i go
Nie wiem, ale u mnie w wakacje będzie trochę mniej filmików. No bo wakacje są po to, żeby się wyluzować.
no mnie. Powywolam.
Typowy wojan. Tu, wszystko trzeba zrobić dobrze dla hajsów.
O! Widzowie, widzieliście, jakiego laga miałem?
No.
No, tego nie widziałeś.
Wiem.
No ale widzowie, ja poluję na to tutaj na kroki Bluegrassa.
Top 3, top 3%.
Ja tutaj bardzo, ja to kiedyś prawie miałem, ale mi nie wiem, co mi usunęli. To chyba przez Stasia, bo Stasiu ma pecha. Nie mam was. Widzowie, ja dzisiaj będziemy <clears throat> też dużo filmików nagrywać tutaj na moim telefonie, prawda, Stasiu?
No.
I wpadajcie na te filmy. Na 1000 lajków robimy live'a.
Nie, na 1000 subskrypcji, bo wtedy możemy.
No.
Bo na razie nie możemy, bo nam YouTube nie pozwala.
O! No sorry, no na subów.
O, i od razu mówię. Od razu mówię. Jak będziemy robić live'y, to nie będą one niestety zapisywane, bo stracimy tyle pamięci, że nasze dyski w telefonach będą płakały. Nasze dyski będą płakały, bo my będziemy robić live'y po jakieś parę godzin, jakieś 3-4 godziny, więc dyski będą płakały nasze w telefonach. Więc wiecie, nie zapisujemy live'ów, ale możemy powiedzieć, że będą około 16, jak będziemy mieli.
Ole! Gdzie tam ja już by tam był, widzowie, tylko że oczywiście czas się skończył. Nie.
No.
Ale widzowie, nie? No naprawdę. Jak będziemy mieli lajka na subów, 1000 subów i robimy live'a 2 godziny.
No, ja mogę nawet 3 godziny, możemy, wiesz, że ten live może trwać ile chcemy.
Albo godzinę.
Bo jak go nie będziesz chciał zapisać, żeby ludzie mogli go ciągle oglądać, to twój dysk będzie płakał, bo dopóki tego live'a nie usuniesz z dysku, to dysk będzie ryczał.
No. Wiem. Widzowie, napiszcie wasz ulubiony kolor i wasz ulubiony youtuber.
Bo jak to boli.
Wasz ulubiony youtuber, zgaduję, to pewnie Wojan albo Palion.
Ej, tak szybko dopiero jeden raster się zrespił, a tak szybko już gra.
No. Ale coś czuję, że większość tu to fani Paliona lub Wojana.
No to prawda. <clears throat> Albo tam Sagiego, jeśli znacie to. Ja lubię Sagiego.
Ja chyba wiem, to było te Sagi kontra iluś tam łowców.
No.
A, to ja o nim słyszałem.
I tam, gdzie Kapi był.
Trochę tego słyszałem.
I tak.
Trochę tego oglądałem, ale Sagi według mnie to jest taki youtuber.
O!
Nie wiem, czy mogę go nazwać speedrunnerem, bo to jest bardziej challenger niż speedrunner. Bo zadaje sobie różne challenge i musi je wykonać. Znaczy nie musi, ale chce. Na przykład Sagi kontra iluś tam łowców to nie jest speedrun, to jest challenge.
No to prawda.
<clears throat> Więc on nie jest speedrunnerem, ale jest challengerem.
Ale weź ten. O!
Jak my będziemy mieli 1000 subskrypcji, to większość naszych zamiast odcinków będziemy często robić live.
Zjarałem gościa, widzowie! Widzieliście to? Tylko spaliłem.
Poszedł się jarać.
Ja ciekaw, na ile lajków będzie. Jak w ogóle będę miał 20, no to dostanę.
Ale co?
No tych. No, od YouTube'a, no.
Od YouTube.
To będzie fajne.
Od YouTube'a to zależy, czy dostaniesz. To zależy, czy demonetyzacji nie będzie, bo ja jeszcze nie mam programu do tego, żeby sprawdzić, czy YouTube ci demonetyzuje filmy, bo to dopiero na kompie będziesz mógł sprawdzić, którego dostaniemy dopiero za parę miechów.
Niech. Niech. Gdzie jesteś? Tutaj są takie tryhardy niespocone. No. Ten chłop tutaj sobie się mega dobrze się bawi, nie? I to za bardzo się dobrze bawi.
Ale powiem szczerze, w październiku to ja te live'y będę robił często, tylko nie będę robił live'ów 27 października, 28 też nie, bo wtedy mam urodziny i wtedy jadę do kina z rodzicami na horror.
Tylko 28. Nie!
Pewien film, który wychodzi 27.
O! O! No widziałeś ty to, co ja zrobiłem?
Albo nie, 27 października widzimy się na live, jeśli będę miał tyle subów. Bo ja 28 października jadę na taki jeden film. Nie wiem, czy rozpoznacie, który to film. Jeden z lepszych horrorów.
On zrobi save. No właśnie.
Nie wiem, ale wy chyba nie wiecie, o co mi chodzi.
Proszę. Nie!
Nie, przeszedłem level!
Ja już mam tutaj rekord robić gry.
No, ale takie, nie, przeszedłem level.
Widzowie, no, nawet nie pytacie. No, ja po prostu chcę mieć tego skina, a my się widzimy już za chwilę.